Cześć, mam na imię Justyna, jestem alkoholiczką, słychać mnie? Okej. Witam Was bardzo serdecznie, dziękuję w ogóle za to zaproszenie i jak um, Sylwia do mnie napisała z prośbą o, ten, um, o tą spikerkę w temacie dwunastego kroku, to się tak trochę uśmiechnęłam z, z, ze szczyptą sarkazmu, bo ja w tej chwili ja, ja nie sponsoruję, tak? Nie mam żadnych podopiecznych. No i zadzwoniłam do mojej sponsorki i mówię o tym, że, że zostałam poproszona o taką, o taką spikerkę, ale ona mówi, przecież dwunasty krok to nie, jakby nie, nie, nie zasadza się tylko na tym, tak? W sensie, że to jest dzielenie się właśnie swoim doświadczeniem, oby też siłą i nadzieją, w temacie właśnie no, niesienia posłania. Wiecie co, jak, um, jak przyszłam do wspólnoty już tej x lat temu i podjęłam pierwsze próby robienia programu, bo ja sponsorek miałam parę, ja zawsze mówię, że jestem bardzo taki no, oporny materiał i y, wnikliwy student. Bardzo długo nie mogłam się uporać z krokiem pierwszym. Przyznaliśmy, że jesteśmy bezsilni wobec alkoholu, że przestaliśmy kierować własnym życiem. Ja w ogóle nie mogłam jakby poczuć tej, tej bezsilności, przede wszystkim względem życia, nie? Że to jakby nie, nie, nie jest kwestia tylko alkoholu czy jedzenia, jak w moim przypadku, czy też tam przez moment też eksperymentowałam z lekami, tylko że to jest jakby generalnie to, że ja nie kieruję swoim życiem, tak, że jest ta siła wyższa i że ja bez tego, bez tej, bez tego zawierzenia Bogu, kimkolwiek, ktokolwiek to jest, niewiele mogę, nie? No i wiele się lat tak naprawdę z tym gdzieś kopałam jak z koniem, czyli sama ze sobą i w Wielkiej Księdze jest też napisane, że naszym jakby problemem nie był sam alkohol, czy jakieś inne używki, czy zachowania, tylko relacje z innymi ludźmi. Ja to powtarzam i, i mówię też przede wszystkim sobie, że dla mnie jakby program dwunastu kroków i wykonywanie pewnych czynności przez dwadzieścia cztery godziny, bo to nie jest program jakby na... No dla mnie to jest, te kroki to są dwadzieścia cztery godziny. To jest coś, co w mozolny sposób, ale jednak ze względu na moje jakieś tam właśnie te wady charakteru, coś, co jest we mnie, ego, to jest coś, co mi właśnie pomaga przez te, przez te tylko dwadzieścia cztery godziny, nie?
Z kolejnymi jakby też jakby w, przy kolejnych próbach e, robienia programu w końcu dolazłam do tego dwunastego kroku, ale to tak powiem wam pokrótce. Mm, jakby utykałam na kolejnych krokach. E, bardzo um, zdumienie takie zawsze we mnie wywoływało to, jak ktoś mówił, że utknął na czwartym kroku, że ten czwarty krok go rozwalił, bo dla mnie wypisywanie uraz to po prostu miód na moje serce, nie? Ja ten mechanizm taki alkoholowy de facto bardzo, nie? Bo ja to też zapijałam pretensji do świata, pretensji do innych ludzi o to, że nie wiem, w życiu mi nie idzie i nie jest tak, jak ja chcę. No to był miód na moje serce, tak, wypisywanie ty, ty, tych, tych, tych uraz. Natomiast w momencie, kiedy jedna ze sponsorek poprosiła mnie o wypisanie wad charakteru i jakby odwrócenie tego, że ja komuś coś zrobiłam tak, zanim jeszcze doszłam do tego ósmego, dziewiątego kroku, no wywołało we mnie taki, takie zdziwienie, no jak to? Jeszcze w sytuacji, w której jak już doszłam do, do dziewiątego kroku, czyli do zadośćuczynienia i, i, i podejmowałam próby właśnie zadośćuczynienia innym ludziom za wyrządzone im krzywdy, to jakby ten krok okazał się bardzo dla mnie dużym wyzwaniem, bo też w Wielkiej Księdze jest fragment dotyczący oczywiście tego kroku, który mówi o tym, że nie możemy być tchórzami. I jakby wycofanie się z zadośćuczynienia powoduje, że ja sama sobie to robię, tą krzywdę, że nie czyszczę tego podwórka po swojej stronie. I w codziennym życiu, w sytuacji teraz, kiedy ja żyję z drugim alkoholikiem, bo jestem w relacji z, pierwszy raz w ogóle od lat, jestem w relacji z mężczyzną um, i na dodatek z alkoholikiem, kiedy ja jakby bardzo jak przyszłam też do wspólnoty i słuchałam tego, co mówią inni nasi bracia i siostry, trzymałam się takiej zasady, starałam się trzymać, że wiecie, we wspólnocie żadnych finansów, żadnych romansów. A zadziało się w moim życiu tak, i to też jest jakby ewidentnie działanie siły wyższej, że w momencie mojego życia, kiedy mi się wydawało, że w ogóle już nic dobrego mnie w tym obszarze nie czeka, spotkałam mojego partnera i nasze życie razem, czyli życie przy drugim człowieku, najbardziej mnie jakby w kwestii właśnie relacji, najbardziej mnie jakby robi w tym programie. Nie wiem, jakbym to powiedzieć tak, żeby to powiem tak, jak umiem, że jakby najbardziej mnie obiera z, z tego, jak uczciwie robię te kroki, czy nieuczciwie, jaka jestem, moje wady charakteru, moje ego, moje skoncentrowanie na sobie, bo czym jest ten dwunasty krok? Czyli to, co też robię teraz, oddając, mam nadzieję, chociaż jednej osobie, której mam nadzieję to, co mówię, pomoże, że jedyną drogą dla alkoholika jest przekazywanie programu dwunastu kroków. I ja to bardzo mocno poczułam, że to jest jakby jedyny taki moment, kiedy ja mogę poczuć też y, takie normalne ludzkie szczęście, y, dzieląc się tym, co mam z drugim człowiekiem i że ta jakby radość i spokój przychodzą w taki bardzo normalny sposób, na przykład czy rozmawiając z drugą alkoholiczką, czy czytając ten program z drugą alkoholiczką, czy w ogóle rozmawiając z drugim alkoholikiem. Miałam takie epizody w swoim życiu, mało bo mało, ale takie, kiedy właśnie dziewczyny jak do mnie dzwoniły i kiedy mogłam się podzielić właśnie tym swoim, tym swoim doświadczeniem, to powodowało, że jakby nie było istotne, do którego momentu jakby one dojdą, tak? Tylko był istotny ten moment właśnie, że dzięki temu, że ja mogę się z nią podzielić tym, co też gdzieś jej przynosi ulgę, powoduje, że ja się też z tym czuję lepiej, nie? I że y, moje życie nabiera jakiegoś takiego, no po prostu sensu, nie? Że, ym, że to powoduje, że ja odwracam uwagę od swojego ego i od swojej tak naprawdę też pychy, na której jestem, uwierzcie mi, skoncentrowana po prostu maksymalnie czasami. Szczególnie wtedy, kiedy nie uklęknę rano i nie pomodlę się i nie poproszę o tą poczytalność. Jest w naszej literaturze to słowo poczytalność i ja przez pierwsze parę lat chodząc na meetingi słuchałam tego, wiecie, jak świnia grzmotów, o co oni mówią z tą poczytalnością, nie? Ale u mnie, ja to w ten sposób jakby zidentyfikowałam też przy pracy na krokach i przy tym, jak słuchałam też innych alkoholików, to jest ta jakby adekwatna reakcja na sytuację, nie nakręcanie się nadmierne i przyjmowanie życia takiego, jakie ono jest, a To, żeby przyjąć życie takie, jakie ono jest, to, żeby ogłosić bezsilność w stosunku do siebie nawet, tak? W stosunku do siebie, tego, że ja nie jestem w stanie zmienić drugiego człowieka, tak jak ja próbuję często zmienić swojego partnera i mówić mu, jak on na przykład powinien trzeźwieć, co jest w ogóle najgorsze, nie? W relacji, to dzisiaj też mi powiedziała jedna z naszych, jak z nią rozmawiałam, która też jest w relacji z drugim alkoholikiem, ona mówi: Justyna, ty czyścisz swoje podwórko, mówi, i ty nie sponsorujecie się nawzajem, mówi, bo to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić, nie? Więc żebym ja zaczynała od siebie, żebym ja jakby widziała tą swoją część do pracy i do jakby i żebym miała też jakby taką czujność i uwagę na uczucia drugiego człowieka. Wiecie, wczoraj miałam taką bardzo stresującą sytuację z samochodem, nie będę tutaj jakby wchodziła w szczegóły, w szczegóły. I po całym dniu jakby tej nerwowej sytuacji, bo wiecie, mnie właśnie takie sytuacje jakieś nerwowe, takie kiedy coś nie idzie po mojej, po mojej myśli, one obierają, tak naprawdę pokazują prawdziwie jakby poziom mojego dla mnie trzeźwienia i takiego, takiej poczytalności. I ja wpadłam w straszną panikę i i co to jest, że ja wpadam w panikę, nie? Że nie mam zaufania do Boga, że On jest i że On mnie wyprowadzi, o czym mówi program dwunastu kroków, tak? Zaufaj i że On mnie wyprowadzi z każdej najtrudniejszej y, sytuacji. I mm, w efekcie jakby kumulacji jakby u, te, tej sytuacji, później jakby nerwowości, bo tam wszystko się dobrze skończyło, tak? Zresztą pomógł mi przyjaciel od nas ze wspólnoty z tym samochodem. Dzisiaj dopiero żeśmy na, na spokojnie usiedli z moim partnerem, żeśmy porozmawiali o tej sytuacji z wczoraj i ja dopiero teraz jakby zobaczyłam na spokojnie swój egoistyczny udział w tej sytuacji, że nie wiem, że nie pomyślałam o nim, żeby po prostu na krótko nagrać się, tak, że jadę tam do garażu z tym człowiekiem, żeby on mi naprawił ten, to auto. I to jest właśnie to, nie? Żeby y, zobaczyć swoją część y, w danej sytuacji i, y, i nie wpadać w to użalanie y, i w urazy, bo absolutnie identyfikuję się z tym, co też jest niejednokrotnie napisane w naszej literaturze, że największą trucizną dla mnie jako dla alkoholiczki jest uraza. I te urazy wynikają z moich wad charakteru i z instynktów, które też są opisane w naszej literaturze, tak? Instynkt społeczny, seksualny, finansowy.
Ta potrzeba, nie wiem, bycia najważniejszą, ta potrzeba skupienia na sobie uwagi, to kiedy moje ego się chce pompować, nie? I kiedy ja chcę, żeby jakby wszystko było nakierowane na mnie, nie? To powoduje po prostu moje problemy i no i jakby ta choroba daje o sobie znać, tak? Ta choroba daje o sobie znać właśnie w takim napięciem, takim lękiem, takim, takim egotycznym właśnie skoncentrowaniem na sobie. Kiedy już dobrnęłam do tego dwunastego kroku, w sensie doczytałam tam ze sponsorką, już żeśmy niejednokrotnie na ten temat rozmawiały i rozmawiały nadal, nadal rozmawiamy. Jest też jakby taki komunikat, który my mamy w literaturze, że jakby nie przekazując tego, tego programu, wiara bez uczynków jest martwa, tak? Nie przekazując tego programu w taki sposób, czy jak teraz, czy, czy nie wiem, przede wszystkim rozmawiając z drugim alkoholikiem i dzieląc się z nim swoim doświadczeniem, ja sama nie zdrowieję i I to rzeczywiście ja bardzo boleśnie odczuwam wtedy, kiedy zaniedbuję sugestie, nie wykonuję właśnie tych telefonów, czyli co, nie, nie dzwonię i nie pytam się, co u kogoś na przykład słychać, tak? Nie międlę swojego problemu, bo to nie to chodzi, żebym ja zadzwoniła i międliła, co tam się u mnie właśnie wydarzyło, tylko żebym ja zapytała, co u tej drugiej osoby słychać, jak ona się czuje, nie? I żebym jakby zostawiła jakiś swój problem gdzieś tam i odłożyła go na bok. I niejednokrotnie było tak, kiedy ja próbowałam na przykład dzwonić do koleżanek i one mówią: Justyna, zostaw to, zadzwoń do pięciu dziewczyn, zapytaj, co u nich słychać i potem zobaczysz, jak się będziesz z tym czuła. Bardzo czułam się dotknięta takim komunikatem, bo ja oczywiście chciałam i chciałabym nadal, to się często zdarza, rozdłubywać te, wiecie, te swoje rany tam i rozdzielać włos na czworo. No ale to nie w tym rzecz, to mi nie pomaga, tak? Tym rozwiązaniem jest właśnie to, żeby odwrócić tą uwagę od siebie, poprosić Boga o poczytalność, to co my czytamy w, nie wiem, no, tam strona osiemdziesiąt bodajże osiem czy cztery z, z Wielkiej Księgi co rano, że Boże, pokieruj moim myśleniem, tak? I ucinać te wszystkie, próbować ucinać te wszystkie destrukcyjne myśli, które mi jakby odwracają od tego, że dzięki temu, że ja poproszę Boga o to przewodnictwo i poproszę, żeby kierował moim myśleniem, powoduje, że mi wraca poczytalność, tak? Nie reaguję tak impulsywnie, tak jakoś wybuchowo. Ja mam ogromny na przykład problem ze złością nadal. Jest i tak zdecydowanie lepiej niż było kiedyś, nie? Ale teraz szczególnie, kiedy jestem w relacji z drugim człowiekiem tak blisko, ja widzę, jak ja się łatwo odpalam jak ja łatwo potrafię się nakręcić i uruchamia, próbują się uruchamiać te stare mechanizmy, żeby się na przykład schować i nie rozmawiać na ten temat. Nie? I dla mnie próba przełamania tego, żeby zachować się inaczej, tak jak też kiedyś usłyszałam na meetingu, no, rób dokładnie jak ci głowa podpowiada, odwrotnie, nie? Odwrotnie w sensie, że by robić odwrotnie i to się sprawdza, jak ja rzeczywiście zrobię odwrotnie i nie pójdę na noże, nie? Bo de facto idę na noże sama ze sobą. Mm, to no, tylko warunek jest taki, że, że robię to uczciwie i cały czas gdzieś proszę opatrzność o to, żeby nade mną czuwała, tak? Czyli wracam cały czas w tym jedenastym kroku do, do tego obrachunku moralnego i proszę też o to, żeby, żeby ten Bóg mną, mną kierował, bo On ze mną jest i ja mam bardzo wiele takich, bo mi jest trudno, jak ja, wiecie, się nakręcę i wpadnę w to użalanie, mi jest trudno zauważyć, że, że w danej sytuacji jakby pamiętać o tym, że z danej sytuacji, że jeżeli ta sytuacja się dzieje w moim życiu, to znaczy, że Bóg też chciał, żeby ona się zadziała, tak, że tak ma być. I ja nie widzę jakby rozwiązania i tego, że, że dana sytuacja może mnie poprowadzić. Nie mam tego zaufania w sobie, że ona mnie może poprowadzić do czegoś dobrego dla mnie, tylko dopiero jak kurz, że tak powiem, opadnie i ja się gdzieś obrócę za siebie, to ja widzę, że z tych różnych bardzo trudnych sytuacji w moim życiu wyprowadziło się wiele dobrego, czego de facto jest dowodem to, że jestem tutaj z wami, bo gdyby mi ktoś te ileś tam lat temu powiedział, że ja będę alkoholiczką i że ja y, będę w, w anonimowych alkoholikach, to bym go oczywiście wyśmiała, bo to byłaby ostatnia w ogóle rzecz, którą bym pomyślała o sobie. Y, Bo mimo, że bardzo piłam mocno i byłam absolutnie na maksa uzależniona i jakby wszystko, co dotyczy się choroby alkoholowej, dotyczy się mnie, ja się z tym nie utożsamiałam i ten proces utożsamienia też trwał. Też długo trwał, a zaniedbanie trzeźwienia spowodowało no, rok temu bardzo poważny kryzys w moim życiu i uwierzcie mi, żeby być nawaloną, za przeproszeniem, nie trzeba pić. Wystarczy odejść od tego programu, od A A i zostać z własną głową, z własnymi myślami.
Ja byłam naprawdę w bardzo nędznym stanie rok temu i A A mnie z tego wyciągnęło, wyciągnęła mnie z tego sponsorka i jakby to, co dostaję tutaj od was, ten dwunasty krok, tak, czyli dzielenie się doświadczeniem, ta pewna otwartość na, na tego drugiego człowieka i uczciwość i, no i szczerość, ta szczerość, tak, że nie jestem sama, że błędy, które popełniam, nie są tylko jakby moim udziałem, tylko pytanie, co z tym robię, czy wyciągam z tego wnioski i mówię o tym uczciwie, czy brnę dalej w jakieś tam swoje kłamstwa. Więc yy, ten dwunasty krok mnie zatrzymał w A A, bo ja przez y, pierwsze lata, tak jak mówię, chodziłam, zabierałam głos, ale bardzo trudno było mi, mozolnie szło u mnie robienie tych kroków i jakby prze, e, przekraczanie jakby kolejnych barier. Samo to, że pierwszy krok to w ogóle, no, utknęłam na nim na ładnych parę lat. E, Ale to też nie jest tak, że to się dzieje raz i na zawsze, tak? Ja muszę wykonywać te pewne sugestie codziennie, systematycznie i cierpliwie, a to są dwie moje ostatnie cnoty, cierpliwość, słuchajcie, i systematyczność, rany boskie. I dbanie o tą swoją trzeźwość, właśnie taką emocjonalną, wtedy, kiedy też jest dobrze, nie zaniechanie tych czynności, po to, żeby nie popadać w kolejne jakby kłopoty i problemy. Na u podstaw tego wszystkiego jest duchowość, a mm, którą jest Bóg, jakkolwiek go, jakkolwiek go y, pojmujemy. Y, na dzisiaj myślę, że taką y, najpiękniejszą rzeczą, którą ten program daje, poprzez dwunasty krok i te jedenaście, które są wcześniej i w ogóle co daje, to nie są to, co ja myślałam wcześniej, nie wiem, wygrana w lotto, po prostu mąż, dzieci, czy nie wiadomo co. To są ważne rzeczy, pieniądze są potrzebne do życia, partner jest też potrzebny do życia. Życie we dwoje ma ogromną wartość i jest do przecenienia, ale jeżeli ja mam w sobie spokój i tą pogodę ducha, o której też długo słuchałam jak świnia grzmotów, naprawdę, to łatwiej jest mi znosić w spokoju właśnie w jakiejś takiej akceptacji tą codzienność i wtedy ja jestem bardziej użyteczna dla innych ludzi w tej misji dwunastego kroku i dla drugiego człowieka niż wtedy, kiedy ja mam w sobie to totalne rozdygotanie i nerwowość, która się pojawia wtedy, kiedy ja gdzieś tracę wiarę, nie? Tracę wiarę, że to, co się dla mnie dzieje, jest absolutnie najlepsze na ten moment, co się może zadziać. Nawet jeżeli te sytuacje są bardzo trudne, i wymagają ode mnie no, mierzenia się z trudnymi, nieprzyjemnymi emocjami, z którymi mimo lat abstynencji mam trudność, żeby się nadal z tym mierzyć, ale wtedy jeżeli poproszę o tą poczytalność i zwrócę się o pomoc do drugiego alkoholika właśnie w tym dwunastym kroku i posłucham jego doświadczenia i podzielę się swoim, łatwiej mi się po prostu żyje i no i, i jakby chyba na tym skończę i tego Wam życzę i dziękuję, że mogłam to powiedzieć.